Cześć, z tej strony Arek i witam Was w kolejnym filmie na kanale Elektrobim. Dzisiaj chcemy Wam pokazać ideę montażu siłowników tłokowych na bramach skrzydłowych. Posłużymy się w naszym filmiku dzisiaj siłownikiem E T M zero dwa z naszej oferty. Po prostu był pod ręką, a że montuje się go łatwo i przyjemnie, to także to dla nas lepiej. W komplecie ma mocowania, które też są bardzo elastyczne i nam tutaj sporo ułatwią przy montażu tego siłownika na bramie. Jak widzicie, posługujemy się znowu modelem bramy. Dlaczego model, a nie rzeczywista brama, którą można w terenie widzieć? No z kilku powodów. Po pierwsze dlatego, że nie jesteśmy tutaj zależni od warunków atmosferycznych. Dzisiaj na przykład pada deszcz i gdybyśmy chcieli to samo robić w terenie, po prostu byśmy zmokli, nie byłoby to dla nas komfortowe. Brakuje też takich rozpraszaczy jak wiejący wiatr, który dmuchałby w mikrofon. Nie byłoby czegoś takiego na przykład jak pies wałęsający się tam gdzieś w pobliżu, czy kura grzebiąca pazurkiem i szukająca sobie robaczków, czy jeszcze innych tego typu rzeczy. To wszystko omijamy. Poza tym na takim modelu możemy Wam pokazać więcej, dlatego że możemy pokazać i słupek metalowy jakiś wąski, i słupek szerszy z klinkieru, a gdybyśmy chcieli to samo pokazać Wam na bramie rzeczywistej, to moglibyśmy Wam zademonstrować tylko i wyłącznie jeden konkretny sposób montażu siłownika, bo mielibyśmy przed sobą tylko jedną bramę, w której nic nie dałoby się zmienić. Przed przystąpieniem do montażu siłownika, jakiegokolwiek siłownika, na jakiejkolwiek bramie, dobrze jest wiedzieć, w których miejscach trzeba zamocować siłownik na skrzydle i na słupku bramy. My przygotowaliśmy kalkulator, o którym pewnie już filmik widzieliście, i tym kalkulatorem też posłużymy się w tym wypadku. Żeby on nam dobrze zadziałał, musimy zdjąć wymiary samego słupka, to znaczy jego szerokość, a głównie chodzi nam o odległość montażu zawiasu na słupku do kantu słupka, przy którym będzie mocowany siłownik. Ponieważ tutaj mamy zawias zamocowany idealnie na środku słupka, to bierzemy połowę jego szerokości, czyli w tym wypadku pięć centymetrów. Musimy też wiedzieć, w jakiej odległości znajduje się oś zawiasu od boku słupka, do którego zawias jest przykręcony. W naszym wypadku jest to dwa i pół centymetra. Musimy też znać dobrze wymiary siłownika. Konkretniej chodzi nam tutaj o trzy wymiary. Po pierwsze, szerokość siłownika. Yy, szerokość siłownika tutaj w miejscu, gdzie on będzie się znajdował przy słupku, to dzielimy na dwa i wpisujemy w kalkulator. Poza tym długość między otworami mocującymi siłownik, kiedy on jest złożony i kiedy jest maksymalnie rozłożony. Najlepiej, żeby siłownik pracował z jak największym wysuwem bo wtedy po prostu będzie mu najłatwiej tą bramą poruszać. I jeszcze jedna rzecz, którą też musimy wpisać w kalkulator, to odległość, w jakiej będzie zamocowany ten sworzeń siłownika od płaszczyzny bramy. Gdy mamy te wszystkie wymiary, to można posłużyć się zwykłym telefonem komórkowym. Na nim też bardzo dobrze nasz kalkulator działa. Wklepujemy je do środka i kalkulator zwraca nam wynik w postaci trzech wymiarów, czyli odległość montażu siłownika na skrzydle bramy od zawiasu, dodatkowo jeszcze odległość, która musi być zachowana tutaj od płaszczyzny zamkniętej bramy do sworznia siłownika na słupku i odsunięcie tego sworznia jakby od, od płaszczyzny zawiasu. Gdy mamy te wszystkie wymiary, możemy przystępować do montażu. Tak mniej więcej wygląda to w naszym wypadku. Mamy rysunek naszej bramy schematyczny i tutaj wymiary, które wprowadziliśmy, zdjęte dokładnie z naszego słupka. W tym wypadku to był wąski dziesięciocentymetrowy słupek. Później pokażemy Wam jeszcze w przypadku słupka szerokiego na czterdzieści centymetrów. I wprowadziliśmy też wymiary samego siłownika, czyli długość otwartego, długość złożonego i połowę szerokości w najszerszym miejscu siłownika, to jest odległość D. Także kąt otwierania bramy przewidzieliśmy dziewięćdziesiąt stopni, ale nic nie sto-, nie stoi na przeszkodzie, żeby no, to był jakiś inny kąt, na przykład osiemdziesiąt czy sto dziesięć, jeśli komuś akurat tyle potrzeba. Pierwsza rzecz, od, od której zaczynamy przy montażu siłownika, to oczywiście mocowania, które chcemy zamontować na słupku. W przypadku siłownika E T M wy-, wyglądają one mniej więcej tak. To jest pakiet blach do montażu końcówki siłownika na słupku. I w wypadku tych mocowań dobrze jest prowizorycznie skręcić sobie je tak mniej więcej do, ze sobą. Na razie nie wnikamy w wymiary, które nam program wyliczył. Chodzi tylko o to, żeby odległość tutaj między tymi dwoma kątownikami została zachowana i wtedy wyznaczamy sobie otwory do przykręcenia ich do naszego słupka. Kiedy otwory mamy już gotowe, przykręcamy mocowania do bramy i w tym wypadku, jeśli mówimy o zestawie E T M zero dwa, dobrze jest te blachy sobie po prostu rozdzielić i przykręcić każdą osobno. W wypadku takiej rzeczywistej bramy ten słupek rzecz jasna będzie metalowy. Więc tutaj sposób mocowania uchwytów do słupka w zasadzie pozostaje dowolny. Można je albo przyspawać, albo przykręcić jakimiś samogwintującymi śrubami. To już leży w zakresie inwencji twórczej tego, kto się zajmuje montażem. My sobie w tej chwili przykręcimy nasze mocowania i za chwilę będziemy pokazywać Wam dalej.
Nasze mocowania są już przykręcone do słupka. Jak widzicie, nie dokręciłem śrub do końca. Jest tutaj zostawiony pewien luz na regulację. Teraz zajmiemy się montażem tego trójkątnego płaskownika. I teraz dopiero będziemy brali pod uwagę odległości, które wyliczył nas, nasz program. Płaskownik wejdzie idealnie tutaj między te dwa nasze kątowniki, a otwory w nim, jak widzicie, są w kształcie fasolki, zostawiają bardzo dużo pola do manewru, jeśli chodzi o ustawienie tego kątownika w tych uchwytach. Mamy tak wstępnie przykręcony nasz płaskownik do uchwytów, które przed chwilą mocowaliśmy na słupku. I teraz dopiero będziemy go tak tutaj regulowali, żeby uzyskać wymiary, które wy-, wyliczył nam nasz kalkulator. Jeżeli wszystko mamy już wyregulowane, teraz możemy już na sztywno dokręcić wszystkie śruby. Kolejna rzecz, którą musimy zrobić, to odmierzyć odległość A jeden, którą zwrócił nam kalkulator, od zawiasów na bramie do miejsca, gdzie będzie mocowany siłownik tutaj na skrzydle bramy. Więc odmierzamy odległość A jeden. W naszym wypadku wyszło sto sześć i pół centymetra. Dla siłownika E T M zero dwa mocowania na skrzydło wyglądają mniej więcej właśnie tak. Yy, możemy już na dzień dobry skręcić to na sztywno śrubami, ponieważ tutaj nie będą nam się już zmieniać żadne odległości. I najlepiej dla mocowania na skrzydle jest wtedy, kiedy odległość od środka tego otworu do płaszczyzny skrzydła będzie jak najmniejsza. I my tutaj właśnie uzyskaliśmy to w taki sposób. Teraz należy to mocowanie przykręcić do skrzydła bramy, żeby środek punktu wypadł dokładnie na kresce, którą wcześniej narysowaliśmy. W montażu siłowników tłokowych na bramie skrzydłowej ważne jest to, żeby zachować delikatny spadek siłownika w kierunku końca tłoka. Nie musi on być jakiś bardzo duży. Wystarczy pół centymetra różnicy między końcówką tłoka na słupku, a tutaj na skrzydle bramy. Więc my delikatnie sobie obniżymy siłownik. No, warto tutaj posłużyć się poziomicą lub jakimś innym narzędziem, które nam pozwoli precyzyjnie wyznaczyć różnicę poziomów. Pamiętając o tym, że siłownik musi być zamocowany sworzniem dokładnie na tej odległości, którą wcześniej wyliczaliśmy w programie, i o spadku, który musi być zachowany w kierunku końcówki tłoka, przymierzamy sobie nasze mocowanie tak, żeby właśnie środek otworu wypadł na tej odległości, którą wcześniej wyznaczyliśmy. I zaznaczamy punkty do przykręcenia mocowania na skrzydle.
Mocowania są już założone na bramę i przykręcone na sztywno. Wszystko jest już gotowe do tego, żeby założyć siłownik. Ponieważ nasza brama otwiera się do środka posesji, to siłownik będzie złożony, kiedy brama będzie otwarta, a rozłożony, kiedy brama będzie zamknięta. Po założeniu mocowań i założeniu na nich naszego siłownika, dobrze jest zawsze wykonać ruch testowy bramą, żeby sprawdzić, czy odległości, które tutaj podobieraliśmy, są dobrane prawidłowo i czy rzeczywiście nasza brama otworzy się na dziewięćdziesiąt stopni. Zróbmy więc taki ruch testowy. Powiem Wam jeszcze o jednej rzeczy. Wprowadzając parametry długość siłownika w stanie złożonym i rozłożonym do naszego kalkulatora, pamiętaliśmy o tym, żeby nie wykorzystać w pełni całego zakresu ruchu siłownika, bo niektóre siłowniki po prostu czegoś takiego nie tolerują. W wypadku E T M zero dwa nie ma to znaczenia, ale gdybyście chcieli montować na swojej bramie siłownik, który nie może wysuwać się do końca, to tak musicie dobrać te parametry siłownika, żeby był w stanie zrobić coś takiego. Czyli domknąć bramę trochę bardziej, niż to rzeczywiście będzie się odbywało zawsze na rzeczywistej bramie. Dzięki temu siłownik nigdy nie wysunie się do końca i będziemy oszczędzać jego elementy mechaniczne wewnątrz. Montaż mechaniczny siłownika na bramie mamy już skończony. Jak widzieliście po ruchu testowym, wszystkie wymiary zostały tutaj dobrane prawidłowo. Brama otwiera się na dziewięćdziesiąt stopni, czyli dokładnie tak, jak to zaprojektowaliśmy, jak chcieliśmy. W kolejnych krokach musielibyśmy założyć centralę sterującą, fotokomórki, lampkę sygnalizacyjną, odbojnik, jeśli jest konieczny. Ale to nie jest tematem dzisiejszego filmu, pokażemy Wam to kiedy indziej. Chciałbym jeszcze tylko na koniec wspomnieć o jednej bardzo ważnej rzeczy, o której jeszcze Wam tutaj nie przypominałem w dzisiejszym filmie, mianowicie chodzi o kąty. Gdybyście nie posługiwali się kalkulatorem, który yy, zrobiliśmy, to trzeba samodzielnie zadbać o to, żeby siłownik zawsze w każdym położeniu skrzydła bramy znajdował się do niej pod jak największym kątem. Gdy korzystacie, korzystacie z naszego kalkulatora, nie musicie się o to martwić, bo kalkulator sam wszystkie wymiary dobiera tak, żeby siłownik pracował w jak najbardziej optymalnych warunkach. To tyle, co mieliśmy w dzisiejszym filmie dla Was. Serdecznie dziękujemy za oglądanie i zapraszamy do kolejnych filmów na kanale Elektrobim. Cześć!